Ach, fajne. Działa. Yy, drugi patent to będzie tak. Ciach. Nie. Fail. Zabieramy to, bo to będzie brzydko wyglądało. Ciach. Ciach. Albo niech będzie może, co wy na to. Dobra, niech będzie, tam nie żałujemy sobie. O. Świetnie. Ciach, ciach, ciach. Mm. Jeszcze jedno w górę. O tak. Pach, pach. Tu będzie dźwigienka. U. Nie tak. Tu będzie dźwigienka. Jako że już jej nie mam. O, stawię ją tu. Działa. Świetnie. E, tutaj zastanawiam, czy nie lepiej byłoby tego zrobić jakoś tak inaczej. Sekunda. Mm, zrobić to na przykład, to jest tu, o tu. O, tak byłoby lepiej. I to jest zbędne w tym momencie. Dobra, jeśli tego wyzbędę i robię cięcie i jak skończę, do was wrócę. Okay. Dobrze, już jestem. No i teraz robimy tak. Kurde, poszło z tym. O, ciach, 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 ciach i ciach. Dobra. Teraz jak to działa? Jak widzimy, tu mamy T N T. I e, jeżeli odpalimy tą dźwignię... Moment. E, o, jeżeli odpalimy tą dźwignię, te dwa T N T zostaną zapalone i wpadną do wody, która została wlana tutaj i je zaleje. To spowoduje, że to nie zostanie uszkodzone, a te T-, a jeżeli wciśniemy tą dźwignię, to T N T zostanie wystrzelone i w, znaczy po wybuchu tych, te T N T zostanie wystrzelone i ta dźwignia tylko służy jako opóźnienie wybuchu tego T N T. I no, i to było na tyle. Tak więc spójrzcie, jak to działa. Y, odpalamy. Opóźnienie.
I leci. Bum. Trochę za, wcze za wcześnie dałem... Yy, za wcześnie to odpaliłem. Czekajcie, muszę wyczaić, ile trwa eksplozja T N T. Poczekajcie. Spójrz. To się tam przyda, tak więc. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć sekund. Au. No, no, no. Niezła dziurka nam się zrobiła. Okej, pięć sekund. Czyli mm, musimy tamtą dźwignię wcisnąć w czwartej sekundzie. Wtedy będzie najlepiej. Tak sądzę. Okej, tylko zrobię cięcie, zasypię to i do was wrócę. Dobra, zatkałem to. A oczywiście jest noc, yy, więc ja muszę tutaj trochę pooświetlać ten teren ogólnie, dlatego że mm, tu będą mi się później respiły potworki i takie tam, a oczywiście my tego nie chcemy, prawda? Dobrze. Mm. Ła, spadła mi pochodnia. Trudno. Hop. Hop. Tutaj trzeba oświetlić teren. O. Żeby nam się tu nic nie zrespiło w sumie. Świetnie. Yy, tu może jednak wtedy to oświetlę trochę inaczej, ale na razie jest tak prowizorycznie, żeby wszyscy wszystko widzieli. O. Tu rąbniemy nawet jedną pochodnię, żeby było widoczne. Okej, tak więc jeszcze raz. Tu i tu kładziemy T N T. Tu kładziemy to. I pięć sekund, czyli cztery sekundy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Bum! Pięknie. <laughs> Udało nam się to rozpieprzyć. <laughs> Okej, zobaczmy. Podnieśmy tą pochodnię. Bum. Okej, idziemy, idziemy, idziemy. On tak dziwnie skręciło. Tutaj tak. Okej, ale no cóż, osiągnęliśmy swego. Zrobiliśmy wyrzutnię i mm, nie wiem, ile już nagrywam. Z jakieś dziesięć minut, tak więc pięć minut mamy na to, żebym wam pokazał, co, po co tyle szkła. Tak więc dajmy sobie szkło do ekwipunku. Yy, mhm. Tu jeszcze to. Nie, pochodnie się przydadzą. I tak. No, włączajmy to. Później załadujemy to i może uda nam się jakiegoś zwierzaczka u-, ubić. <laughs> No co, no jest. Przyznacie, że jestem okrutny.
Dobrze, idziemy teraz tutaj. Mm, osoby, które oglądały save'a, pewnie widziały to coś, co tutaj stoi z, z ziemi. Właściwie gdzie to jest? A tam jest, dobra. Już to widzimy. Mm, widzieliście to pewnie. Ale nikt nie zapytał mnie, co to jest. Albo tego nie widzieliście po prostu, albo nie wiem. W każdym razie tak, trzeba to wewnątrz oświetlić. Chociaż nie, bo to wszystko będzie za rozbite. Nie, nie, nie. Dobrze. W każdym razie, po co mi tyle szkła? Yy, będę to całe obudowywał we szkle. W środku na razie nie powiem wam, co zrobię. Ale to co chcę obudować we szkle i być może trochę wyższe jeszcze zrobię. Zastanawiam się nad tym, bo takie niskie jest strasznie. Hmm. Nie, takie będzie dobrze. Albo zrobić na tą samą wysokość, tylko że płaski dach zrobię. Oj, to też będzie fajne. Chociaż nie. Nie, to nie będzie fajne. Okej, tak niech zostanie, jak jest. Mm, tak więc to zrobimy w następnym odcinku, bo nie wiem, ile już nagrywam, a w tym odcinku będę mógł sobie to wszystko ładnie przyspieszyć i w ogóle. Mm, tak więc oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie. Na razie, cześć wam.